Leży Lion.
O ty, ruro jedna.
S. S.
Tu masz jeszcze gdzieś Aszkę.
A jest, faktycznie. Zdechłem. Kurna, no nie idzie mi. Fraga nie zdobędę.
Gdzie ona jest?
Nie, wejdzie, wejdzie, wejdzie w Claymora. Jest, już myślałem. No, ta Melusi, czy jak to tam się czyta? To
No.
Melusi, Melusi. Zesrała się?
Ace i Ashka z tego samego jakby wejścia i no.
genialny gracz.
Ojej, ten tym dokiem, co robi.
<laughs> Też widziałeś go.
Troszkę Panic Gaming.
<clears throat> No
Ra.
Panie game.
kurwa, no.
Dasz radę, dasz radę.
Wracaj na objective. O tutaj, no, tu, stąd idą oboje.
Stąd?
Tak.
Dobra, chuj.
Ten jaki kątów szuka mały. Weszła. W sensie nie tu, nie tu, nie tu.
Normalnie widać, że Wawrzyniak takich kątów szuka, że framugi, na framugi się pcha.
To z prawej.
No a jak?
No.
Wyżej trochę. Dawaj, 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 dawaj. Ajajaj.
15 seconds to go. 10 seconds to go.
Ładnie. A tego to już przetrzymaj sobie.
Chowaj się, chowaj się.
Chowaj się, bo masz defa.
5 seconds to go.
Nie musisz tego zabijać. No i ładnie.